Cześć, nazywam się Oliwia Chomentowska i witam Cię serdecznie na kanale FitWomen. Hmm, mam do Ciebie dwa pytania. Czy chcesz lepiej wyglądać? Czy zależy Ci na smukłej i wyrzeźbionej sylwetce? Jeżeli tak, nie odchodź od ekranu i zacznij ćwiczyć razem ze mną. Dziś wspólnie wykonamy mega hardkorowy trening. Jak będzie wyglądał nasz trening? Wykonujemy cztery ćwiczenia. Każde ćwiczenie trwa sześćdziesiąt sekund. Przerwy między ćwiczeniami trwają piętnaście sekund. Wykonujemy jeden obwód. Zabijecie mnie za dzisiejszy trening. Wiem to. Przedstawiam pierwsze ćwiczenie. Wykonujemy burpeesy. Schodzimy nisko, pompka, doskok i wyskok. Trochę się dzisiaj zmęczymy. Uwaga, przygotuj się. I go. Zaczynamy. Doskok, wyskok. Nie musisz się śpieszyć. Doskok, wyskok. Jeszcze chwila. Pozwólcie, że poprawię sobie szybko spodenki. Doskok, wyskok. Końcóweczka. Drugie ćwiczenie. Nisko na nogach. Przechodzimy na kolana i do przysiadu. Plecy proste, brzuch napięty. Przyjmij pozycję i uwaga, go. Postaraj się utrzymać sylwetkę w jednej płaszczyźnie. Nie wychodź ani za wysoko, ani za nisko. Mam nadzieję, że mi się to udaje. Nie przerywaj. Jeszcze chwila. Plecy proste, brzuch napięty. Końcóweczka.
A. Trzecie ćwiczenie. Przechodzimy do podporu. I uwaga, plecy proste, brzuch napięty. Odskok, doskok. Odsapnij chwilę. I lecimy. Cały czas brzuch napięty. Jeżeli masz więcej siły, przyspiesz. Dawaj, dawaj, dawaj. Końcówka. Ja też jestem zmęczona. Możesz mi wierzyć na słowo. I ostatnie ćwiczenie. Do podporu, na przedramiona. I uwaga, prostujemy ramiona. I schodzimy na przedramiona. Jeszcze przerwa, jeszcze przerwa. Koniec przerwy. Uwaga. I go. Brzuch napięty. Nie wystawiaj tyłka za mocno do góry. Nie w ten sposób. Obniż pozycję. Końcóweczka. O, jak zrobiłaś to razem ze mną, to naprawdę jesteś dobra. Koniec. Ten zestaw z pewnością jest dla wytrwałych, ale jeżeli chcesz osiągnąć naprawdę ekstremalnie szybkie efekty, wykonaj minimum pięć obwodów. I oczywiście nie zapomnij zostawić łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!